Spotykamy się tutaj dzisiaj z powodu międzyszkolnego konkursu polskich kolęd i pastorałek. Jaki jest cel konkursu?
Celem konkursu jest przede wszystkim kultywowanie tradycji, jaką jest śpiewanie kolęd podczas świąt Bożego Narodzenia, opowiadanie o kolędach, ale również celem konkursu jest śpiew. Oceniamy wykonanie, walory w śpiewaniu polskich kolęd.
Jakie wrażenia? Jest stres?
Leciutki, ale da radę.
Przed występem była bardzo podekscytowana, czy wyjdzie, czy nie.
My podczas tych konkursów również uczymy, żeby pokonywać tremę, żeby wiedzieć, jak się zachowywać na scenie, a przy tym śpiewamy polskie kolendy, piosenki o tematyce bożonarodzeniowej.
Słuchając różnorodnego repertuaru i przede wszystkim różnorodnego wykonania, od najmłodszego i za chwileczkę jak będzie do najstarszego, jest to bardzo ciekawe doświadczenie.
Córka uwielbia śpiewać, więc chętnie bierze udział we wszelkich konkursach, festiwalach, koncertach. Jak najbardziej powinny regularnie takie się odbywać w naszym mieście.
Również mi się bardzo podobało. Chciałbym, żeby było więcej takich wydarzeń.
Dzieci są bardzo chętne na takie wydarzenia, szczególnie w szkole, ponieważ przebywają dość długo, więc myślę, że no, byłoby nam bardzo przykro i zarówno dzieciakom, jeżeli byśmy tego nie kontynuowały.
My jako strażnicy budżetu będziemy chcieli zwiększać środki w budżecie miasta Rzeszowa na tego typu inicjatywy. To są takie oddolne inicjatywy różnych stowarzyszeń, fundacji. Przecież jest powołana świetna, działająca Społeczna Rada Kultury przy prezydencie miasta Rzeszowa. Wsłuchając się w ten głos, chcemy realizować tego typu inicjatywy.
Bardzo licznie w naszej szkole funkcjonują, bo jest 60 osób praktycznie z Ukrainy, też chętnie podejmują się wyzwania, no i biorą udział w polskich właśnie kolędach, uczą się, czasami widzimy nawet na przerwach, że tam podśpiewują, właśnie chcą tą naszą tradycję kultywować, więc myślę, że to jest też takie
Jesteśmy otwarci na propozycje. Tak jak i te miejsce Urban Lab, tak jak i my, Rada Miasta Rzeszowa, pomożemy w każdej kwestii.